Siemano, z tej strony Depogromca, a dzisiaj gramy na Survival Games. Arena 2 albo 1, już nie pamiętam. Oh yeah. Fuck, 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 nikt nie będzie miał miecza. Nikt, nikt. Fuck man. Fuck man, fuck man. O fuck, on ma żelazny miecz. O ja walę. Fuck, muszę się nawalać. Ja! Fuck, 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 fuck. O, o. Dobra, dobra, dajemy go, dajemy go, wygramy to, wygramy to, wygramy to. Haja. Jeden. Dobra, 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 dobra. Dobry. Ty co mi uciekasz? What, kurde. Yeah! Dobra. Pokonaliśmy wszystkich. Prawie. Jesteśmy koksami. Rumba. O, tam jest jakiś. No, widzę jego nick nawet. O, fuck, on ma żelazny miecz! What the Zabiliśmy go! Zabiliśmy go! What the fuck? Jaki? Zabiliśmy go! Widzieliście to? Zabiliśmy go! LOL! Ja! Zabiliśmy żelaznego. LOL! On nas tylko miał... Raz nas walnął. Jaki koks! No oczywiście już nieraz zabiłem żelaznego. No a na takim jednym serwerze zabiłem, no miał jakiś gościu diaksowy napierśnik. No bił się ze mną, ja go pokonałem. Nie wiadomo ile miał serduszek, no ale... Dobra, to my trochę tutaj poskaczemy. Channel 08, pozdrawiamy. Właściciel serwera.
Homb. Fuck. No. Parkour. Wow. Hop. Fuck, spadliśmy. No fajnie wejście. To oni się niektórzy boją i dlatego nie chodzą na spawn. Jak wygram z właścicielem, dostanę 9000. Właśnie myślę, że wygram. Sorry za taki parkour. Ale i no life i tak lepszy, jakby to mówicie. A no life wcale jest lepszy od każdego. Od Verteza, od no każdego. Ale pozdrawiamy Verteza, bo on jest królem SG. Haha. Tak. What the fuck? What the fuck? Zabiliśmy go! No, to wygraliśmy to SG. To jeżeli się podobał taki jedno SG, jeżeli się podobał wam ten moment z tym żelaznym go zabiłem, to subskrybuj, komentuj. Ja się z tobą żegnam. Nara i cześć.